Ciekawe, co rysuje Emma. Pączek! To nie lubi pysznego deseru. Nie możemy się doczekać, aby zobaczyć, jak nasi zawodnicy poradzą sobie w tym wyzwaniu, a wszyscy są zdeterminowani, aby wygrać. Babcia i szef kuchni naprawdę się zaangażowali. Spójrzcie na szefa, z jaką łatwością radzi sobie z ciastem. Wspaniale. Teraz wlewamy olej, aby pączki mogły się dobrze usmażyć.
Okay.
Co w tym trudnego? Bierzemy to i jak... John, czy na pewno wiesz, jak zrobić pączki? Myślę, że babcia i szef kuchni się o ciebie martwią. Wszystko jest pod kontrolą. Teraz dodajemy oleju. Czy to nie za dużo? Okej, mam nadzieję, że się uda. Babcia i szef kuchni zaczynają wkładać pączki do smażenia. John, twoja kolej. Uważaj, wrzący olej może cię poparzyć. Ostrzegaliśmy cię. Dlaczego wlałeś tyle oleju? Podczas gdy szef i babcia spokojnie czekają na swoje pączki, John staje do niebezpiecznej walki z olejem. Coś mi mówi, że tej bitwy nie wygra. O nie! Zobacz, co się stało z tymi pączkami. Łopatka rozdrobniła je na kawałki. Jak pokażesz to danie Emmie? Nie martw się, następnym razem będziesz miał więcej szczęścia. A w międzyczasie zobaczmy, co tam u szefa. Wow, jego pączki są tak idealnie równe. Jakie piękne. A co on robi? A, chcę dodać nadzienie. Ten owocowy sos sprawi, że jego pączki będą jeszcze smaczniejsze. A teraz zanurza pączka w polewie. Kładzie na talerz i ozdabia słodką posypką. Wspaniała robota, maestro. A teraz przyjrzyjmy się pracy babci. Jej pączki wyglądają prościej niż szefa, ale czy to znaczy, że są mniej pyszne? Spójrzcie na nie, świetnie. Wygląda na to, że John ma pomysł. Ser? Zamierza zrobić pączki z sera? Trzeba przyznać, że ten rozciągliwy ser już wygląda całkiem apetycznie. Co on chce z tym zrobić? Rozumiem, foremki do pączków. To genialne. A po co ci to? Wygląda na to, że John postanowił wyładować stres na tej paczce Cheetosów. Ktoś rozumie, co on wymyślił? A, to panierka. Wszystko ma teraz sens. Pozostaje tylko wziąć ten piękny serowy pączek i obtoczyć go w pysznej posypce. Myślę, że John zawsze będzie pamiętał swoją walkę z wrzącym olejem. Dobrze, że jest folia. Wystarczy zawinąć naszego pączka w kawałek folii, właśnie tak i usmażyć na patelni. Nie ma potrzeby używania oleju. Dobry pomysł, John. Ale lepiej nie dotykać tego rękami. Ale fajnie to wygląda. No to czas na degustację.
Zaczniemy od pączka szefa kuchni. Emma doceniła jego kulinarne umiejętności. Pączek babci jest następny. Babcia pewnie nieraz robiła te pączki dla swojej wnuczki, ale z wyrazu twarzy Emmy wynika, że no nie jest pod wrażeniem. I wreszcie pączek od brata. John, mam nadzieję, że twoja siostra doceni twoje wysiłki. Spójrzcie, jak ten ser się ciągnie. No to nadszedł czas, aby wybrać zwycięzcę. Kto wygra? Szef kuchni, gratulujemy! To prawdziwy mistrz w swoim fachu. Zbliża się druga runda. Co będą musieli przygotować nasi zawodnicy? Kanapkę! Ciekawe, kto tym razem ma większe szanse na wygraną? Szef kuchni? Babcia? A może? Ej, co robisz, John? Zadanie polega na zrobieniu kanapki, a nie na zjedzeniu wszystkich składników do niej. John chyba chce zrobić słodką kanapkę. Ciekawe, co do niej doda oprócz nutelli. Pianki marshmallow, batoniki czekoladowe i jeszcze różne słodkie syropy. Wyszło naprawdę super, to prawdziwa słodka bomba. Ciekawe, czym odpowie babcia. Myślę, że zrobi kanapkę z szynką. Pyszota! Na patelnię wrzucamy chleb. Na wierzchu kładziemy szynkę, ser i bekon. Dużo szynki, sera i bekonu. Co za zapach! Można sobie tylko wyobrazić, jakie to będzie pyszne. Ale szefowi chyba nie przypadły do gustu kanapki konkurencji. Zobaczmy, co wymyśli. Zaczął od chleba. Teraz kładzie świeżą sałatę i pomidory. A co to jest? To przecież ślimaki! Babcia kręci nosem. Ale to przecież przysmak podawany w restauracjach z wyższej półki. Wykwintne jedzenie dla prawdziwych smakoszy. Najpierw podsmażamy ślimaki na patelni i ostrożnie kładziemy je na kanapce. Ale wygląda na to, że szef kuchni nie zamierza na tym poprzestać. To przecież ośmiorniczki. Babciu, lepiej na to nie patrz. Ośmiornicę smażymy na głębokim tłuszczu, a teraz dodajemy ją do naszej kanapki. Ale to jeszcze nie wszystko. Ser! I to nie byle jaki, to ser pleśniowy. Ma niezwykły aromat. Trzymajcie, babcie! Tymczasem szef kuchni tarkuje ser. Myślę, że kanapka jest już prawie gotowa. Mam nadzieję, że Emma doceni to arcydzieło wysokiej kuchni. Przecież szef kuchni nie na darmo tak ciężko pracował. Wygląda na to, że kiedy nasi kucharze gotowali, ktoś zdążył zgłodnieć. Dobrze, że zawsze pod ręką jest tabliczka czekolady. Tylko nie wygląda zbyt dobrze. Ale John wpadł na pewien pomysł, jak to naprawić. Wrzucamy kostki lodu do miski, zalewamy je wodą. A, chyba wiem, co on kombinuje. Do miski wlewamy roztopioną czekoladę i tadam! Piękna i smaczna ozdoba do kanapki gotowa.
No to czas próbować, Emma. Która kanapka podoba ci się i smakuje najbardziej? Zacznijmy od kanapki szefa. Tylko prawdziwy smakosz doceni wyrafinowanie i wyjątkowość tego dania. I Emma chyba raczej nim nie jest. Ośmiornica, ślimaki, ser?
Wow!
Okropność! Może kanapka brata bardziej jej posmakuje. Myślę, że każdy wielbiciel słodyczy pokochałby taką kanapkę. Ile tam pianek, czekolady i syropu! Emma doceniła danie Johna. Została już tylko kanapka babci. Co może być lepszego niż połączenie sera, bekonu i szynki? No oczywiście, że to nasz zwycięzca. Sorry chłopaki, ale nic nie przebije babcinych kanapek. To czyste, zasłużone zwycięstwo. Ciekawe, co nasi zawodnicy przygotują tym razem. Będą to jajka.
Okay.
To takie proste danie, a jak różnie można je przygotować? Zacznijmy od babci. Będziemy potrzebować oleju i lepiej go nie żałować. Ja też mogę trochę dostać? No pewnie, proszę bardzo. Ups, wygląda na to, że ktoś tu nie wie, jak używać butelki z olejem. John, wszystko zalałeś, mogłeś po prostu zapytać. Podczas gdy John stwarza sobie problemy, babcia zaczyna smażyć jajko. John postanowił robić to samo, co ona. To nic skomplikowanego. Nic skomplikowanego, mówisz. Babcia już nakłada jajka na talerz. A co z szefem? Jak zawsze wymyśla coś niezwykłego i fajnego. Ważne, aby tym razem nie dodawać ślimaków i ośmiornicy. Brzoskwinie? Szefie, jest pan pewien? No dobrze, będziemy musieli po prostu zaufać profesjonaliście. Pokocha moje popisowe danie. Ten sekretny przepis jest tajemnicą od tysięcy lat, a moja restauracja robi go tylko na specjalne okazje. Bellissimo. Nic nie rozumiem, ale wygląda całkiem ciekawie. A jak tam twoje danie, John? Ktoś zamawiał pokaz ognia? Ostrożnie, nie poparz się. No nie wygląda to najlepiej, ale chyba mimo wszystko będziesz musiał podać to siostrze. No to czas na degustację. Zacznijmy od babcinej porcji. Stara dobra klasyka, nic wymyślnego, ale też nic zbędnego. Co to ma być? Poważnie? Ble, to jest do bani. Warto było spróbować. A co Emma powie na arcydzieło szefa kuchni? To jest naprawdę pyszne. Szef kuchni jest dziś naprawdę dobry, to świetne danie. Szef może i wygrał dwa wyzwania, ale jest jeszcze jedno. Tym razem będzie to sałatka. Wygląda na to, że dla babci i szefa jest to bułka z masłem. A co z Johnem? Ojej, powinien poćwiczyć krojenie warzyw. To było słabe. Babcia mu pokaże, jak to się robi. Patrz i ucz się, John. Widzisz, jak równo pokrojone są te pomidory? Rozkładamy je na liściach sałaty. Super! I oczywiście dodajemy pierś z kurczaka. Pachnie niesamowicie. Dodajemy ją do sałaty.
Oczywiście trudno tym zaskoczyć szefa kuchni, ale przecież to jego zadanie, by nas zaskakiwać, prawda? Bierzemy troszkę świeżych zielonych ziół, olej, wrzucamy to wszystko do blendera i mieszamy. Jak zwykle w przypadku dań szefa, nic nie jest dla nas do końca jasne. Ale na tym polega jego kunszt. Teraz wlewa płyn na patelnię i bierze strzykawkę? Szef nie przestaje nas zadziwiać. Skąd on w ogóle bierze te pomysły? Jak pięknie, co za finezja, szefie! To niewiarygodne. Teraz bierzemy liście sałaty, rwiemy. Okej, teraz pomidory. Co to? Cóż za oryginalny sposób krojenia. Szef chyba skończył. A co z pozostałymi? Babcia tak oryginalnie nie kroi, ale też wygląda pysznie. John, czy ty nadal siekasz warzywa? Musisz przyspieszyć. Ojej, ale nie tak szybko. Babciu, czy zamawiałaś maseczkę z ogórków?
What?
No pokaż, co ci tam wyszło, John. Ojej, to nawet nie stało obok dania szefa kuchni. Wygląda na to, że John ma kolejny genialny pomysł. Guma do żucia? Z gumy przecież nie zrobisz sałatki. A jednak wygląda na to, że właśnie to zamierza. I to nie tylko z gumy. Żelki? Pianki marshmallow? Myślę, że Emma doceni taką sałatkę. No właśnie, zaraz się dowiemy. Od czego by tu zacząć? Spróbujmy tej dziwnej rzeczy, cokolwiek to jest. Ojej, co to za ohyda?
Okay.
Sałatka babci jest następna. Wygląda bardzo, bardzo apetycznie. Co myślisz, Emma? Wydaje się, że spodobała jej się sałatka Johna. Czy to miłość od pierwszego wejrzenia? Tak, mamy zwycięzcę, John. W końcu ci się udało. Gratulacje!
Oh my.
Nancy, czy myślałaś już o pierwszym daniu? Zobaczmy. Wow, to makaron. Świetny wybór. Można je zrobić na wiele sposobów. Więc Britney, jakieś pomysły? Ojej, ostrożnie! W tym tempie cały makaron skończy na podłodze. Teraz trzeba troszkę poczekać. Ale Britney zdaje się o tym nie wiedzieć. Co ona zamierza? Tnie makaron jak trawnik? Jakie to straszne. Babciu, musimy jej pokazać, jak to się robi. Właśnie tak. Troszkę cierpliwości i makaron jest gotowy. I one nazywają to makaronem? Nie no, to się nie nadaje. Bierzemy ten makaron i wyrzucamy go do kosza. Tam jest jego miejsce. Pokażę wam, jak pracują profesjonaliści. Bierzemy trochę mąki, jedno jajko, szczyptę soli, a teraz sekretny składnik.
Teraz nasze ciasto nabierze niezwykłego koloru. Spójrzcie, jakie jest piękne. Idealnie. Teraz przykrywamy ciasto folią spożywczą. I czekamy. Prawdziwe kulinarne arcydzieła wymagają czasu. Czekanie podczas gotowania to prawdziwa męka. Susan, nudy. O, już czas. No i co dalej, szefie? Dalej wałkujemy nasze ciasto. Uff, to nie jest łatwa robota. Co jest? Pobrudziłem się. Tak lepiej? Świetnie. Czas kontynuować tworzenie naszego arcydzieła. Kroimy makaron, dodajemy jeszcze trochę mąki. Wspaniale. Panie ośmiornico, jak się pani miewa? Też się cieszę, że cię widzę. Te ośmiorniczki będą idealne. Podsmażymy je na patelni. Dodamy troszkę śmietany. A teraz wrzucamy nasz cudowny makaron. Mamma mia, to dzieło sztuki! Zostało tylko podanie. Spójrzcie na to cudo. Brawa dla mnie. Co? Ketchup? To jakaś masakra. Każdy z uczestników ma inny pomysł. Britney, co ty wyprawiasz? Wygląda na to, że jej makaron przykleił się do garnka. Co teraz zrobimy? Niezły pomysł. Makaron z zupki chińskiej zawsze się sprawdza. Jest całkiem smaczny. Ale czy te kluski będą smakować lepiej niż makaron babci i szefa kuchni? Zaraz się przekonamy. Nancy, czas na degustację. Wow! Ten makaron wygląda nietypowo. Spróbujmy. Czy to ośmiorniczki?
Okay.
Ciekawe. Fuj, to obrzydliwe, ohyda. Dobra, ten makaron wygląda bardziej apetycznie. Zaraz zobaczymy, jak smakuje. Mój ulubiony ketchup. Jest pyszny. Ale mamy jeszcze jednego kandydata. To mój ulubiony makaron na ostro. Spróbujmy troszkę. Ojej, czy ktoś ma szklankę wody? Uff, nic mi nie jest. To było super. To jest zwycięzca. Czasami nie musisz robić zbyt wiele, żeby wygrać. Uczcie się od Britney. Okej, co my tu mamy? Chipsy? Oczywiście, że tak. Kto ich nie lubi? Zaraz dowiemy się, kto z naszych zawodników robi najlepsze chipsy. Britney, co ty wyprawiasz? Daj mi to. Pokażę ci, jak to się robi. Ziemniaki można łatwo obrać za pomocą specjalnej obieraczki. Teraz kroimy je w ten sposób, włączamy kuchenkę. Nie żałujemy oleju, aby nasze chipsy były odpowiednio wysmażone.
Widzisz, Britney, to nie jest takie trudne. Dobra, spróbuję. Ojej. Czy to pada deszcz z ziemniaczanych skórek? Mimo wszystko te ziemniaki wcale nie wyglądają na obrane. To jest nawet łatwiejsze niż myślałam. Świetnie mi to wychodzi. Jestem prawdziwą profesjonalistką. Teraz tak. Babcia mówiła, żeby nie skąpić oleju, pamiętam. Oj, tylko nie to. Strzelający olej. Wygląda na to, że wszystko pomyliłaś, Britney. Spójrz, jakie równiutkie są chipsy babci. A jak tobie idzie, szefie? Wow, po co mu ta tortilla? Takich chipsów nigdzie nie zobaczycie. To mój popisowy przepis. Smażymy, aż będą chrupiące. I oczywiście wisienką na torcie jest mój rewelacyjny sos. Prawdziwy kucharz nie boi się pracować z ogniem. Spójrzcie na tę konsystencję. Cudowna. Ale oczywiście to nie wszystko. Ostatnim akcentem jest pokrojenie w powietrzu limonki. Gotowe! Bon appetit! Wow, szef nigdy nie przestaje nas zadziwiać. Tak jak Britney. To straszne! Moje chipsy są spalone. Co teraz robić? Jaka szkoda. Nie smuć się. O, proszek serowy. Może zamaskuję smak spalonych chipsów i ich czarny kolor. No co za genialny pomysł, Britney. Chipsy babci też są już gotowe. No to co, czas na degustację? Wow, ale dużo chipsów! To jest jakieś święto. Zacznijmy od tych. Wyglądają fajnie. Oj, co to za smak? Uj, to obrzydliwe. Mam nadzieję, że te będą lepsze. Przyjemnie chrupią. Ojej, te chipsy są takie wyjątkowe. Jak tu dużo sera. No nieźle, nieźle. Ale te chipsy były jednak lepsze. Brawo! Babcia zasłużenie wygrywa. Hurra! Ciekawe, co nas czeka w trzecim wyzwaniu. Wow, to tort! Odlotowo. Torty są pyszne, ale nie są łatwe do zrobienia. Mam nadzieję, że nasi bohaterowie są gotowi na to wyzwanie. Ile składników? Britney ledwo się powstrzymuje. Patrz i ucz się, wnuczko. Najpierw bierzemy krem i kładziemy go na biszkopt. Właśnie tak. Teraz rozprowadzamy go równomiernie szpatułką na biszkopcie i tak samo robimy z resztą ciasta i układamy jeden biszkopt na drugim. Żeby zrobić tort w kształcie serca, potrzebujemy specjalnej foremki. No i teraz najlepsza część.
Dekorujemy nasze ciasto czekoladą. Ej, gdzie jest? Britney, Britney. Dobra, trzymaj. Na czym ja to skończyłam? A, na dekorowaniu ciasta. Dekorujemy go czekoladkami po bokach. A na wierzchu układamy słodkie drażetki. Im więcej kolorów, tym lepiej. I skończone. Tort jest gotowy. Jaki piękny tort zrobiła babcia. A co wymyślił szef? Praca cukiernika wymaga niezwykłego talentu, a moje torty to dzieła sztuki. Pokażę wam, jaki tort robimy w mojej restauracji. Nazywam go Letnia Tęcza. O tak. Zapomniałem, po co mi to... A, no właśnie, wykończenie. Dekorujemy nasz wspaniały tort. Dodam tu jeszcze kilka kremowych chmurek. Gotowe! Wiem, wiem, jest najlepszy, jaki kiedykolwiek widzieliście. Wow, nawet babcia jest zachwycona, widząc takie piękno. A jak twoje ciasto, Britney? Uspokój się, co to biedne ciasto ci zrobiło? Britney nie jest zbyt dokładna.
No.
Najważniejsze, że się stara, prawda? Świetnie, prawie gotowe. Teraz będziemy dekorować ten torcik. Najpierw porządnie podpiekę posypkę. O tak. Wyszedł mi ładny, kolorowy lukier. Wlewamy go tutaj. I voila! Wow, to było spektakularne. Tort wygląda naprawdę świetnie, ale to chyba jeszcze nie wszystko. Britney dodaje krem na brzegi tortu. Super, gotowe! Smacznego, Nancy! Wow! Czuję się, jakbym miała urodziny! 3 torty na raz! Spróbujmy kawałka tego pięknisia. Ojej, jakie pyszne! Niewiarygodne! Ale muszę spróbować innych. Podoba mi się jego kolor. Próbuję. No nieźle. I na koniec ostatni kandydat. Jak tu dużo kolorów! Wow, to moje ulubione drażetki. Ojej, jakie pyszne! I kogo wybrać? Muszę pomyśleć. Wygrywa tęczowe ciasto. No co mogę powiedzieć? Praca profesjonalisty. Ostatnie wyzwanie. Wow, to gorąca czekolada. Uwielbiam gorącą czekoladę. A jaki jest wasz ulubiony napój? Dajcie nam znać w komentarzach, a może w następnym filmiku nasi bohaterowie zrobią właśnie wasz ulubiony napój. Dobra, dodajemy kakao do mleka. Następnie dorzucamy tabliczkę czekolady. A teraz wszystko dokładnie mieszamy.
I nasza gorąca czekolada gotowa. Oczywiście trzeba ją pić z najlepszego kubka. Właśnie takiego. Jak miło, ale to wydaje się zbyt łatwe dla szefa. Zaraz zobaczycie, jak powstaje najpyszniejsza gorąca czekolada. Dobra, dodajemy łyżkę kremu, bitą śmietanę i oczywiście pianki marshmallows. I posypujemy wszystko cynamonem. Voila! Aromatyczna i pyszna gorąca czekolada gotowa. A co robi Britney? Chyba ma pomysł na to, jak udekorować swoją czekoladę. Bita śmietana, syrop czekoladowy i drażetki. Świetnie! Ale to nie wszystko. Dodaję jeszcze ciasteczka i słodkie rurki. Co za wymyślny napój. Brawo, Britney! No to co, czas na degustację. Ojej! Najpierw chcę spróbować tego. Jaki bogaty smak. Teraz to. Ojej, jaki kubek. Babciu, to takie słodkie. Próbuję. No, nie bardzo. I nasz ostatni uczestnik. No, takie sobie. Chyba wiem, kto jest zwycięzcą. Ten napój. Britney gratuluję wygranej, ale wszyscy nasi zawodnicy sobie poradzili. Brawo!